Okej, jesteśmy w fabryce, słuchamy, bo tutaj będzie oprowadzanie. Yeah, you can start.
Okay. Okay guys, welcome to the factory. Welcome to the family factory. This is uh, very, very little because I work with my father and I will, uh, my father work with the sister, okay?
To jest mała fabryka. Bardzo mała. Pracuję, pracuję ze swoim ojcem. I z siostrą. Siostrą ojca.
You have two boss for this cutting. You are my father and the sister, okay?
Jest dwóch szefów w tej winnicy.
When you cut the grape,
Je, jego ojciec i jego siostra.
I take with the tractor and go to the factory.
Kiedy tniecie winogrona, ja biorę te skrzynki na traktor, zawożę je tutaj
So I go here for sales.
i wrzucam je na te palety.
The name is pallet.
Przepraszam za mój angielski, przepraszam za mój polski.
Okay? For your kilogram and for sell what number you can see here.
I kilogramy, proszę. To jest tablica. Jest tablica z kilogramami.
I have the board.
I tutaj można zobaczyć wyniki.
Okay? You have two expectations. You have Isabel and David, my father. And this is the name of the field.
To jest nazwa,
The last field is Côte de Vaud.
nazwa pola. Ostatnie pole tak się nazywało.
That's you. You make eight in one pallet, and you make eight in two pallets.
Osiem. Osiem skrzyń.
Okay?
Zrobili bardzo mało.
You group, you, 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 you cut, you cut this, you cut this field, that retail.
Zrobiliście bardzo mało winogron. Wolne tłumaczenie, zrobiliście bardzo mało winogron. Kiedyś ludzie cięli tak, były duże wyniki.
You cut this, and uh, you cut this.
Przyjechaliście wy i ucięliście tylko tyle.
To, to my, to my.
<laughs>
You cut lot percent. When, when the, the grape
Kiedy winogrona
uh, go to the factory, um, I need to know the kilogram.
idą do faktorii, łamie, to serce mi pęka, bo nie ma już ich na polu.
And
<laughs> To tłumaczę, nie?
in this,
Monty Python. Tutaj je ważymy. Tyle ważę ja.
when I make the pallet here, I, um, I know the kilogram.
Nie widzę skali.
Because after you have the office,
Kiedy, kiedy przyjeżdża tutaj skrzynka, to nie mam pojęcia, ile waży.
you make one field for one field, okay? And uh, you, uh, the boss
Amela, ile ważysz?
Ktoś gdzieś tam widzi wynik, ale ja nie wiem.
write the kilogram. And my boss uh,
Się nie widać.
Tylko mój szef wie.
uh, say the kilogram if you, uh,
I mój szef mówi, tyle zarobiliście.
when that is finished, I press the grape with this.
Kiedy wyciskam winogrona właśnie tym, to one płaczą sokiem.
Uh, you have the juice and uh, you have uh, a grape.
Przepraszam.
And I separate the grape, little grape, and the, the juice. The juice, uh, the juice um, go
I sok. Sok jest z winogron. Nie z liści.
big bucket and the déchet, go to the um, uh, I need a word in English. Tu peux aller me chercher mon téléphone, s'il te plaît? J'ai besoin d'un mot en anglais. Va me chercher mon téléphone. I sorry.
Tutaj się miażdży winogrona.
Yes.
Jak widzicie, jeszcze pestki są.
That's for déchet. You, you know déchet? Déchet. Déchet. No. I, I, I don't have a word in English. Uh, I go uh, with my phone. That's more easy because my English is not very good. Sorry. No, no, no.
Mój, mój polski nie jest zbyt dobry.
My my teacher in English say, uh, your your English is very bad.
Ja to tłumaczę na polski.
Don't don't speak. Don't speak, please. <laughs>
<laughs> Brawo, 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 brawo. Yet he speaks.
And in classes, no participation in English because.
What a, what a brave man. What a brave man.
<laughs> Thank you so much.
What a brave man. Brawo, brawo.
Thank you so much.
Wspaniały człowiek.
Uh, for the word, uh,
A teraz powiem wam, co to za słowo, którego nie znałem.
nous séparons les déchets du jus. Oh, waste. Okay, waste.
Waste.
Waste. Sorry.
A.
Waste. Go to the uh, big bucket and go to the container.
Jest.
Okay? For the juice.
Aha. To, co się zmiażdży, wylatuje w kontenerze, a tutaj idzie sok.
Go to the other container. Okay? You have one, two, three.
Tak, bardzo dużo.
Because you have uh, different grape.
Raz, dwa, trzy. Cyfry, znam je wszystkie.
You have Pinot Noir. Pinot Noir, uh, that's um, a gr- uh, blue grape.
Tak, odmiana, to jest odmiana niebieskich winogron.
Okay?
Albo czerwonych, jak ktoś woli, albo fioletowych.
That is your last, last field.
To jest ostatnia e, deska ratunku. Stąd już nie ma odwrotu. Tutaj już powstaje szampan.
And you have a juice here.
A tutaj jest sok. Tyle jest soku. I tutaj powstaje szampan.
And when that is finished, I let a truck for go to the big home in the department of Marne.
Kiedy to się skończy,
Okay, the big home is um, Besserat-Bellefon.
gdzieś to wysyła.
This is a very big home of Champagne.
Nikt nie wie, gdzie to idzie. Ale w duże miejsce.
And that is finished for me and for my father.
I tak. I taki jest, jest koniec.
This is very little, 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 little expectation.
Dla was wszystkich i dla mnie. I dla mojego starego.
That's with only family.
Tylko rodzinny interes. Także wypieprzać stąd.
And now you go to drink a champagne.
A teraz będziecie pić szampana.
Okay?
Brawo! Yes! Yes, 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 brawo! <laughs> Well done, good job, thank you.
Yeah, yeah.
Merci beaucoup.
That's you, good job.
You're the best.
Sorry? A co to było? Co, co to było?
Szampan. Sok.
Okej. <laughs>
Sok.
Oui.
Fermentuje, powstaje szampan.
Oh, okay.
Później jedzie dalej do dużych, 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 dużych.
You can, uh, you guys, guys.